Siemanko, wiem, że dawno się nie widzieliśmy, ale tak jak wam mówiłem, miałem przeprowadzkę, plus miałem tam problemy ze zdaniem mieszkania, ale to jest historia <laughs> na inny materiał. Powiem tylko tyle, że było to bardzo stresujące i życzę wam, żebyście nie przeżyli tego, co ja przez ostatnie dwa czy trzy tygodnie, bo to po prostu była masakra. W każdym razie dzisiaj zagram Waffenträgerem A U F sto, ponieważ chcę zagrać legendarnym czołgiem, tak jak już wam mówiłem rok temu, ja tym pojazdem nie grałem zbyt dużo. I teraz taka mała anegdotka, kupiłem dwa zestawy po siedemdziesiąt pięć paczek na moje główne konto i na moje drugie konto. Na głównym koncie nie trafiłem ani jednej bitwy W T-kiem, a na drugim koncie trafiłem tych bitew sześćdziesiąt. Także, także to było ciekawe. Nie, nie sześćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt pięć, a dodatkowe pięć bitew dostałem za ukończenie tego trybu z W T-kiem. Swoją drogą, co sądzicie na temat tego trybu z W T-kiem? Moim zdaniem teraz ten W T ma bardzo utrudnione zadanie, żeby wygrać. To prawda, w tamtym roku harty miały taką samą sytuację jak W T w tym roku i po prostu to było bardzo <laughs> trudne, żeby wygrać jakąkolwiek bitwę, bo W T był wtedy zbyt O P. A teraz było w drugą stronę. Teraz W T miał naprawdę spore problemy, chyba że rzuciło mapę Redshire i tam były kapy dosłownie obok siebie, więc... Więc W T mógł stać sobie po prostu na górce i dekapować każdy punkt z tej samej pozycji. Plus jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem poruszyć, mianowicie nagrody za ten tryb z W T-kiem. Mianowicie był tam jeden rozrusznik, jak zrobiliśmy trzy misje na W T ku, może inaczej, nie trzy, tylko jak zrobiliśmy tę ostatnią misję, tę najtrudniejszą, ona chyba była na fragi z tego co pamiętam, to wtedy dostawaliśmy jeden rozrusznik, a potem co? Wszyscy zrobili sobie tę misję na W T K i potem nikt tego trybu dosłownie nie grał, także to jest spory minus. W G powinno coś zrobić właśnie z tymi nagrodami. Zobaczcie, że w trybie natarcie też te nagrody nie są jakieś super, co prawda w trybie natarcie te nagrody są tysiąc razy gorsze niż, niż w trybie z W T-kiem, czego też do końca nie rozumiem, ponieważ te nagrody powinny być troszkę lepsze. Tutaj wiadomo, jak będziemy robić misje tygodniowe, no to będziemy mieli fioletowe H P, ale patrząc na to, ile trzeba grać, a tutaj są dosłownie no słabiutkie nagrody. Jest jakiś C S sześćdziesiąt trzy, który nazywa się Huragan, to jest taka sama sytuacja jak z tą W Z-ką Q L. Tak dobrze mówię? Tak, wydaje mi się, że dobrze mówię. Także no, te nagrody nie są jakieś super, a w trybie za W T K mieliśmy dwa tysiące obligacji, było wyposażenie eksperymentalne, także tego było naprawdę sporo i opłacało się grać ten tryb. A z drugiej strony ten tryb był bardzo nudny, plus czekaliśmy od trzech do czterech minut za bitwą, ponieważ osoby, które już zrobiły misję W T kiem, nie miały po co tym czołgiem grać, ponieważ <laughs> no, nie było żadnych misji, nie było żadnych korzyści z gry tym czołgiem. Czego też nie rozumiem i W G powinno zrobić coś takiego, że resetują misje codziennie i powiedzmy będzie można wtedy zgarnąć sześć czy siedem rozruszników, ale to by było na plus moim zdaniem dla W G, bo wtedy więcej osób by grało. Byłoby większe zainteresowanie tym trybem, można by wtedy zrobić jakieś eventy ze streamerami, nie wiem, naprawdę nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat, a ja teraz przejdę do <laughs> pierwszej bitewki W T-kiem, bo troszkę się rozgadałem. Mapa Lakeville. Losowanie nie jest najgorsze, ponieważ nie ma żadnej lodówki czy też Godzilli. Jest tylko jedna arta, która Może mnie denerwować, ale niekoniecznie tak musi być. Na pewno pojadę sobie do miasta, ponieważ nie ma sensu, żebym jechał na jeden dwa czołgiem, który nie ma żadnego pancerza. Na środku się nie ustawię, mimo tego, że mam celne działo, ponieważ ten czołg nie ma żadnego kamuflażu, więc po prostu muszę ustawić się w mieście i poczekać, aż ktoś wyjedzie pod moją lufę. Taka jest prawda. Swoją drogą zastanawiam się, czy W G będzie usuwało W T ki z naszych kont. W tamtym roku, jak skończył się event z W T-kiem, zostało mi chyba trzydzieści pięć czy trzydzieści siedem bitew. No, to jest nieistotne, ile mi zostało bitew. W każdym razie chodzi o to, że miałem jeszcze tam kilka bitew do rozegrania W T-kiem i W G po prostu usunęło mi ten pojazd z, z konta. Teraz mam ponad czterdzieści bitew i nie ukrywam, chciałbym, żeby ten czołg został na moim koncie. Tym bardziej, że w obecnej mecie, która jest w wocie, to ten W T tak na dobrą sprawę nie jest praktycznie żadnym zagrożeniem. Po prostu trzeba mieć szczęście i złapać na przykład takiego grilla na traka i wtedy rzeczywiście może zrobimy uszkodzenia. Ale w innym przypadku to ten czołg już nie robi takiego... O nie, chyba ginę. Mhm, ginę. Pa, pa. <laughs> I to jest to, o czym mówiłem. To jest dokładnie to, o czym mówiłem. Złapałem grilla na traku, ale nie spojrzałem, że moja drużyna po prostu stanęła sobie na kwadracie K siedem, K osiem, przez co byłem sam w mieście i te czołgi po prostu mnie spuszowały. Także to jest <laughs> dowód na to, że W T nie jest szkodliwy. Naprawdę trzeba mieć ogromne szczęście, żeby kogoś złapać, tak jak ja złapałem tego grilla. Plus nie wiem, czemu ten grill się nie naprawił, chociaż już dostał wcześniej jedną pestkę, to może dostał z silnikiem albo z amurakiem, to szybko naprawił, żeby, żeby na przykład mu głowa nie odleciała, przez co właśnie mogłem go trzymać na permtracku, ale to naprawdę mówię, to jest kwestia szczęścia, czy my zrobimy damage tym W T-kiem, czy nie. Liczyliście, w ile sekund wyparowałem? To było dosłownie dziesięć albo osiem sekund. A ile strzałów otrzymałem w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć strzałów i W T jest w garażu. Dobra, to ja nie przedłużam, <laughs> zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa zakończona super wynikiem, dwa tysiące uszkodzeń, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym materiale. Mapa Prochorówka, powiem wam szczerze, nie wiem, co ja tutaj mogę zrobić tym W T-kiem na Prochorówce. Może i jest to dobra mapa pod takiego T D K z dobrym działem, ale, <laughs> ale na Prochorówce, żeby wykorzystać dobre działo T D K, trzeba mieć dobrego lighta. A jeden z moich czołgów lekkich robi kółka na środku obok torów, także ja tutaj nie liczę na dobrego spota. Na całe szczęście W Z chociaż zajęła dobrego krzaka, więc no może będzie jakiś wczesny spot, ale też muszę pamiętać o tym, że nie mogę podjechać zbyt agresywnie, ponieważ ten W T nie ma żadnego kamuflażu. Wartość kamuflażu mojego W T K, ponieważ ja gram na tłumiku, wynosi jedenaście, a jedenaście to jest naprawdę bardzo mało kamuflażu, więc tutaj trzeba być bardzo, ale to bardzo ostrożnym.
Mm, uważaj tą W Z-ką, żebyś, żebyś się nie wywalił. Nie wiem, czy ja nie mogę... Nie, nie mogę podjechać w C jeden. Już tam jest sto dwadzieścia, a jak ja tam podjadę W T-kiem, to, to na sto procent nie będziemy mieli tam miejsca. Muszę stać tak jak teraz i czekać na spota w tej linii. Trzeba być po prostu cierpliwym. O, K P Z zginął. Ile? Minuta trzydzieści. Git, lecimy. <laughs> Te trzydzieści. Nie, nie będę mieć bicia. To ja zrobię tak jak ostatnio. O, chwila, jednak coś się dzieje. W Z chciała zająć E jeden i, i dostała spota, co oznacza tylko tyle, że w tym miejscu jest light. Także zaraz będę mógł albo go, nie wiem, strzelać na ślepo, albo poczekam, aż moje czołgi lekkie coś zaświecą. Ale dobra, nie ma sensu teraz przedłużać. Wrócę do was, jak będzie jakakolwiek akcja w tej bitwie. Szybki update. W Z sto trzydzieści dwa A jest już w garażu. Ten gracz zginął dokładnie w tym miejscu. O, Szarfutur też już ginie. To ta bitwa jest raczej przegrana. Dwie porażki z rzędu. Ale tutaj będzie się kręcić. O, jest trzynaście sto pięć. Może go wykończę? Powinienem. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jak nie ma lighta dziesiątego tieru, to mamy... A nie, nie mamy przewagi, bo nasza W Z jest w tym miejscu. Ta W Z teraz musiałaby się cofnąć do lasu i przejąć tego krzaka, ponieważ T czterdzieści dziewięć nie ma zbyt dużego współczynnika kamuflażu, więc W Z sto trzydzieści dwa jeden jest w stanie zoutspotować tego gracza. Tylko teraz pytanie, czy, czy ta W Z ogarnie, że ma wjechać do lasu, czy wjedzie do jamy i się zamknie. Wjedzie do jamy i się zamknie. Nienawidzę grać Prochorówki, naprawdę, nienawidzę. Graliście test, jak były te zdarzenia losowe? Pamiętacie Prochorówkę? Tutaj w tym miejscu nie było żadnej linii krzaków. Ja czekam, aż ta Prochorówka wejdzie do gry, bo to zmieni całkowicie gra na Prochorówce i wtedy nie będzie czegoś takiego, że ta mapa jest zależna od czołgów lekkich, tylko będzie szansa na to, że my będziemy mieli większy wpływ na bitwę, grając takim właśnie T D-kiem albo jakimś medem, albo wolnym hatekiem. A teraz co? T czterdzieści dziewięć wjedzie sobie do krzaków i, i będzie pozamiatane. Będzie pozamiatane. Ja sobie tutaj zrobię miejsce takie kamperskie. Trzeba dobrze drzewka przewrócić i wtedy będę mógł tutaj stać bez spota. Mam nadzieję, że ten T czterdzieści dziewięć nie pojedzie jakoś po mnie i że będę mógł tutaj sobie stać na spokojnie. Jeszcze jedno drzewko. Szkoda, że nie mam odłamkowo burzących. Aczkolwiek ładowanie odłamkowo burzących na W T K to <laughs> chyba nie byłby zbyt dobry pomysł. Ale gdybym miał, to tutaj wtedy przewracam to drzewko, to drzewko, to drzewko i mam o wiele lepszego spota. To znaczy spota, miejsce, w którym mogę stać. Także po raz kolejny ja robię szybką przerwę i wrócę do was, jak cokolwiek będzie się działo w tej bitewce. T czterdzieści dziewięć jest już blisko. dwa sześć trzy właśnie dostał za tysiąc sto. To chyba, nie, to były dwa strzały, to nie był strzał od, od Jadzi. Także T czterdzieści dziewięć jest gdzieś tutaj w tych krzakach. Albo to może być Udes. Chociaż nie, Udes był chyba na hillu. Nie, Udes był na H jeden. To raczej ten Udes jest... O.
<laughs> F O właśnie wyparował. Mam osiemset uszkodzeń i nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. Nic, a nic. I to jest druga przegrana. Jest T czterdzieści dziewięć. Może uda mi się go wykończyć. Dobra, T czterdzieści dziewięć w garażu. I jak się dobrze ustawię, to będę mieć bicie jeszcze na S siedem pięć, jeśli się nie mylę. Mm, jest taki piksel, ale nie wiem, czy, czy ja to trafię. Raczej nie. Mam jeszcze trzy pestki, teraz nie wiem, czy... O, właśnie, jest tu des. Co prawda to nie jest mój spot, tylko kobry. Ale mogę zrobić to tak jak teraz. Jedna pestka, druga pestka. Mam chyba spota po strzale. Nie, nie mam. Ja teraz szybko przeładuję. Ustawię się w taki sposób, żeby spotować dojazd i mam czterdzieści sekund czekania na magazynek. Mam nadzieję, że żaden czołg teraz nie będzie jechać, bo to się będzie równało z tym, że już nic w tej bitwie nie zrobię, a tak to będę mieć szansę na jeszcze jeden magazynek. Także ja czekam, czekam. Ta Jadzia będzie musiała w końcu się ruszyć. Jadzia albo grill i w tym miejscu te czołgi powinny dostać spota. Chociaż nie, bo ja tutaj nie mam zasięgu widzenia. Czyli tutaj dostaną spota. Albo w najgorszym przypadku tutaj. I wtedy będę mieć naprawdę bardzo mało czasu na reakcję, żeby się wycofać za double busha, ale mam nadzieję, że, że to mi się uda. Ach, nawet nie miałem czasu na to, żeby zareagować. Uwielbiam Prochorówkę, naprawdę uwielbiam. Druga bitwa również zakończona porażką, trzy tysiące czterysta uszkodzeń, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią bitewką w tym odcinku. Mapa kopalnie, losowanie na dziesiąte tiery, jest jedna Godzilla, to będę musiał uważać. Mam taki pomysł na tę bitwę, że podjadę w to miejsce i spróbuję złapać jakiegokolwiek... Aha, czy my przegrywamy chwilę? Nie, powinniśmy wygrać. Powinniśmy wygrać, ponieważ czołgi z drużyny przeciwnej się zatrzymały. Okej, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć, to chcę w tym miejscu złapać kogoś na traka i takiego gracza odesłać po prostu do garażu. Taki jest plan. A czy to wyjdzie? Nie wiem, zaraz się okaże. W Z zjedzie z heala? Tak, zjedzie i to bez żadnego problemu, ale to nic nie zmienia, bo tak czy siak mamy heala za darmo. Mamy heala za darmo, tylko teraz kwestia tego, żeby ten E B R jakoś nie zginął, albo żeby zaświecił F V. Bo ja tak w sumie troszkę boję się podjeżdżać, bo ten F V może mnie zone-shotować, a tego bym nie chciał. Chociaż w sumie jak siedemset pięć A jedzie, to ja może też jakoś ustawię się w linii tego budynku, to wtedy ten F V nie będzie miał na mnie bicia. To jest dobry pomysł? Jak myślicie? Chyba tak. Chyba tak. Spota jeszcze nie ma, więc nikogo nie ma na tej półce. Chodź tą sto czterdzieści, no pokaż się, albo tym C S-em. Jak ja mogę się odbić od C S-a w taki sposób? O, jeszcze podpała, no ekstra.
A, czemu w tych bitwach dzieją się takie dziwne rzeczy? Naprawdę, to są bardzo dziwne rzeczy i <laughs> nie mam żadnego fanu z grania, z grania tym W T-kiem. Liczyłem na to, że podczas nagrywania tego materiału będę się świetnie bawić, ale na razie się na to nie zanosi. Te bitwy są takie bardzo dziwne, plus rzuca mi takie mapy, na których ciężko mi cokolwiek zrobić. Prochorówka, okej, ale kwestia tego, że trzeba mieć dobrego lighta. Jaka była kolejna mapa? Lakeville. No to na Lakeville'u jest taki problem, że połowa tej mapy nie jest do naszej dyspozycji. Albo jest to wielkie jezioro, albo po prostu wielka góra, która oddziela kanion od tego jeziora. I tak to właśnie wygląda, że na żadnej mapie nie jestem po prostu w stanie nic zrobić. Nic a nic. Aczkolwiek spróbuję może tego typa jakoś rozwalić. Ciekawe, czy polosuje mi pękę. Polosowało. Okej, typ w garażu. F V chyba strzelił. F V chyba strzelił, bo jakieś duże działo strzeliło w kamień, to to słyszałem. Tylko teraz pytanie, czy ja mogę podjechać? Dobra, jadę. Ten F V ładuje jeszcze przez chyba osiem czy siedem sekund, więc zdążę na spokojnie. Kto wie, może jeszcze tego T P K uda mi się trafić, albo i nie. To W Z-kę chociaż, co? Pokaż się tą W Z-ką. Chodź, chodź, chodź. O nie, nie mam opuszczania. No i nie mam też damage'a. Nie mam też damage'a. Za to mam bicie na T V P K, tylko muszę się cofnąć. Dobra, T V P K dostał jedną pestkę. Arta jest za skałą. Szkoda. Chodź tym S T R V-em, cofniesz się czy nie? Musisz się cofnąć. Musisz, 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 no. Dobra, dostał jedną pestkę, jeszcze jedna. Ajajaj. Mm, mogłem poczekać, mogłem poczekać i przymierzyć na spokojnie, bo teraz ten S T R V na sto procent pokaże swój boczek. Albo ja po prostu bym podjechał tutaj w to miejsce i, i wtedy złapałbym kąt. O właśnie, jest boczek. Mogłem poczekać, mogłem poczekać, a nie chciałem być chciwy na damage. Cały czas zapominam o tym, że ten czołg ładuje ponad pięćdziesiąt sekund swój magazynek, więc jak miałem ostatnią pestkę, a zostały tylko dwa czołgi, to powinienem zostawić tę pestkę i poczekać na dogodną okazję, żeby po prostu wystrzelić ten pocisk. Pierwsze zwycięstwo dzisiejszego dnia, ponad dwa i pół tysiąca uszkodzeń, siedemset po spocie, użyję bonusu do doświadczenia, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym materiale. Ruinberg, losowanie na ósme tiery. O, no to ciekawe. Może w tej bitwie uda mi się zrobić jakiś dobry wynik. Kto wie. Podjadę sobie... Nagrywa się? Nagrywa się. <laughs> Myślałem, że nie włączyłem nagrywania. Podjadę sobie, nie wiem, może w to miejsce na A jeden i spróbuję złapać te czołgi, które będą grały na F dwa. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ponieważ jestem wielkim T D-kiem, który nie ma żadnego pancerza i jak pokażę wieżę, o tak jak teraz, i wychylę się tutaj <laughs> na tym E jeden, to przeciwnicy będą mogli strzelić tutaj w to miejsce. Także na sto procent dostanę damage za, za to wychylenie, ale z tego co widzę, to chyba będzie warto. Skoda T pięćdziesiąt sześć, E siedemdziesiąt pięć T S, no i obiekt dwa sześć osiem cztery, który chyba mnie zaświecił. Tak jest.
Strzelisz, strzelisz. Dobra, to ja zaryzykuję. Ja za... To było głupie. To było bardzo <laughs> głupie. Nie wiem, co ja miałem w głowie. Już nie mogę się tak wychylać. Już nie mogę się tak wychylać. Szczerze? Myślałem, że ta Jadzia też jedzie w to miejsce, gdzie ten obiekt. Ale nie. Jadzia ustawiła się w tym miejscu i celowała E jeden. Ale to było głupie. Nie, nie. Takie głupie błędy. I co ja mogę zrobić? Jestem już na jeden strzał. Dosłownie jestem na jeden strzał. A, a ta Jadzia teraz podjechała na blisko. Rozumiem, rozumiem. Zostawię tę bitwę bez komentarza. <laughs> Nie wiem, co ja tutaj zrobiłem. Gdybym od samego początku był w tym D jeden, to może wtedy złapałbym tego E siedem pięć, tego sto dwadzieścia jeden. A tak to wyszło jak wyszło. Mam tysiąc sto uszkodzeń, także dzisiejszy materiał będzie chyba najgorszym materiałem, który opublikuję na YouTubie. Przynajmniej po raz kolejny udowodniłem to, że też mam takie słabe bitwy. Też mam takie słabe bitwy i mnie to bardzo, ale to bardzo irytuje i nie wiem, czy w ogóle <laughs> dzisiaj odpalę wota po tym, po tym jak zmontuję ten filmik. Raczej nie, pogram sobie w FIFA i tyle. Czwarta bitwa zakończona porażką, tysiąc sto uszkodzeń, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. Cztery bitwy, dwadzieścia pięć procent W R A, dwa tysiące trzysta uszkodzeń. Tak jak mówiłem, zostawiam ten materiał bez komentarza. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa.